Po pierwsze chciałam się zdziwić, że nie musicie wprowadzać moderacji do swoich komentarzy, bo ja muszę, bo już na samym początku dostałam mnóstwo ofert Viagry, powiększenia, <clears throat> które mnie nie dotyczą. Nie jest łatwo w ogóle wystąpić po prezentacjach takich wielkich firm jak mBank czy Play, bo Rupieciarnia jest bardzo małą firmą, dlatego zacznę w ogóle od przedstawienia się, czym jest Rupieciarnia. Puszczę Wam film, który znalazł się u nas na stronie we wpisie mikołajkowym 6 grudnia. Mam nadzieję, że zadziała. Daj mi szansę.
Raz była panna i był pan, i stał przed nimi wina dzban. Lecz pan przy pannie nienagannie zachowywał się nad stan. I choć nie o to pannie szło, pan mówił pannie tylko to.
Ene due rabe,
Ene due rabe,
połknął bocian żabę,
połknął bocian żabę.
Ene due rabe,
Ene due rabe je. Rapete papete knot. Bocianie na to tato, ucztę miałeś przebogatą. Dla nas także tato złap parę dużych ładnych żab.
Ene due rabe,
Ene due rabe,
goni bocian żabę,
goni bocian żabę.
Ene due rabe,
Ene due rabe je. Rapete papete knot. A żabięta szur szuwary, a ten bociek bardzo stary, ledwo w nim się dusza tli. A żabięta hi hi hi.
Ene due rabe,
Ene due rabe,
szukaj boczku żaby,
szukaj boczku żaby.
Ene due rabe,
Ene due rabe je. Rapete papete knot. Prędzej znajdziesz koci ogon, Coca-Colę to gestogo. Możesz chytrym być jak łotr, my schowamy się za płot.
Ene due rabe,
Ene due rabe,
szukaj boczku żaby,
szukaj boczku żaby.
Ene due rabe, Ene due rabe je. Rapete, papete, knot.
Chyba generalnie dziewczyny mają łatwiej, bo zawsze możemy udać jakieś takie nieporadne sieroty i poprosić kogoś o pomoc, nie? Facetowi to nie wypada. <clears throat> Okej. Dobra. No to kilka słów, kilka obrazów o samej rupieciarni było. Teraz chciałabym, żeby przedstawił się nasz blog. Generalnie łatwiej byłoby mi mówić, gdybym wiedziała, za co dostałyśmy nagrodę, za co zostałyśmy wyróżnione. Nie wiem, czy to dobrze, czy to widać aż tak źle jak... O nie, lepiej. Dobra. To jest nasz pierwszy w ogóle historyczny wpis, który został umieszczony na blogu na 12 dni przed otwarciem sklepu. Tutaj już chyba w ogóle widać, że popełniłyśmy jeden z głównych błędów, zdaje się, czyli zabroniłyśmy dodawania komentarzy. Już dalej było trochę lepiej. Okej. Główne założenia naszego bloga to znaczy od początku wiedziałyśmy, że blog musi być uzupełniany często, codziennie, dlatego że bloga, który nie jest uzupełniany codziennie, nikt nie będzie chciał czytać. Dlatego chce nam się czy nie chce, ważne, nieważne, trzeba coś na blogu napisać. Czasami te wpisy są robione naprawdę o jakichś takich strasznych godzinach, także 22:30 w ogóle nie robi na mnie wrażenia, bo dodawałyśmy wpisy już w okolicach 3 w nocy także też. O, jak widać. No i czasami <laughs> jak uda się przed północą, to jest wielka radość. I taki krótki wpis też został dodany. Nie mamy szeregu autorów, nie mamy 75 autorów, czy tam całego sztabu ludzi. Jesteśmy w trójkę. Głównym autorem jestem ja, a poza tym jeszcze moja współpracowniczka Kasia i tajemniczy admin, który też czasami coś na bloga dodaje. Do czego wykorzystujemy to narzędzie? Przede wszystkim dzięki blogowi komunikujemy się z klientami. Są to komunikaty różnego rodzaju, zaczynając od tego, że no właśnie, apelujemy o pomoc, jak przychodzi do nas duża ilość towaru, z którą nie możemy sobie sami poradzić. Poza tym wrzucamy informacje o wszelkich wyprzedażach, w ogóle wszelkich akcjach, które są w Rupieciarni prowadzone. Zdjęcia z warsztatów, które się u nas odbywają. A także przeprowadzamy ankiety. Są to różne ankiety, czasami zdarza nam się pytać o to, jaki jest dzisiaj dzień tygodnia, bo ja mam regularnie z tym kłopot. Dzisiaj na przykład wydaje mi się, że jest piątek. Więc były również pytania na przykład o to, czy jako klienci lubicie, jeżeli ekspedient was po wejściu do sklepu od razu zaczepia. W czym mogę pomóc, czy nie? Lubicie?
Okej, tak myślałam. Okej, mamy również komunikację nieformalną, na przykład opisujemy ciekawych ludzi, którzy przyszli do sklepu. Na przykład zwykle zdarzają nam się panowie, którzy zadają bardzo dziwne pytania o zwierzęta futerkowe. Hitem był facet, który zapytał o to, czy mamy w sklepie bobra. Poza tym <laughs> były jeszcze zające, owce, dwa borsuki też, <laughs> przy czym drugi pan, który zapytał o borsuka, bardzo się zdziwił, jak się z Kasią do siebie uśmiechnęłyśmy, bo był w ciągu tygodnia drugim facetem, który pytał o borsuka. <laughs> Więc nie wiem, czy to jakiś sezon, czy co.
Powinniście wprowadzić borsuki.
Może powinniśmy wprowadzić, ale robiliśmy jednego na zamówienie dla tego pierwszego faceta. Jak już nie ma o czym pisać, a tak też się zdarza, piszę o tym, co gotuję, czyli ogórkowa. A jak już bardzo nie ma o czym pisać, to <clears throat> szukam jakiegoś ciekawego zdjęcia w sieci i też dodaję. Nie wiem, dlaczego to się samo przełącza, bo ja tu nic nie dotykam, a to przeskakuje. No, to muszę się chyba streszczać, to może jakoś tam jest moderowane, że mi się szybciej slajdy przełączają. I też podstawą tego chyba nam jest łatwiej generalnie niż jakiejś dużej korporacji, dlatego że my wiemy, do kogo piszemy. Nasze grono stałych klientek jest niewielkie, osób, które czytają bloga trochę większe, ale generalnie nie jest nam trudno przełamać barierę anonimowości. Wrzucamy też na przykład informacje o tym, co mówią, co piszą do nas klienci. Tutaj jest na blogu właśnie wpis o śnie klientki, której się śniło, że myśmy się przebranżowiły i w ogóle zrobiłyśmy jakieś zajęcia aerobowe na środku sklepu. Obudziła się zimna i sztywna w środku nocy. Jakie są efekty? No nie mogę się pochwalić 150 tysiącami wejść, ale jeszcze trochę będzie miało filię w innych miastach, to zobaczycie. Zaczynałyśmy od około 200 odwiedzin dziennie, teraz dochodzimy do 400, przy czym ten najwyższy pik to wtedy, kiedy opublikowałyśmy informację o tym, że dostałyśmy tutaj tą nagrodę. Także jakbyśmy dostawały taką raz w tygodniu, to <laughs> byłabym wdzięczna. Rośnie nam również liczba komentarzy. Nie mam tutaj tysięcy, najbardziej komentowany post miał 16, ale to też już pracujemy nad tym. Podsumowanie krótkie, bo chyba już musimy iść do tego cynamonu, tak? Więc <laughs> będę się streszczać. To znaczy tak, bloga miło się prowadzi, miło się czyta, ale muszę powiedzieć, że jest to dla nas ciężki kawał, znaczy trudno, czasami naprawdę trudno się pisze, ale myślę, że warto, że jest to bardzo użyteczne narzędzie. Także dziękuję wszystkim, zapraszam, żebyście się przekonali na żywo, co dobrego będę dzisiaj gotować na kolację.
Dziękuję bardzo.